Dziękujemy, że jesteście!
Celem naszego spotkania jest właśnie promocja wydanej książki Miejscowości Gminy Jeleniewo. Tak jak już było wspomniane, jest to jedyne wydawnictwo, jedyna książka, która w 100% jest poświęcona naszej gminie. To długotrwała i żmudna praca, zwłaszcza że niezwykle mocno zaangażował się w to powstanie publikacji też mój zastępca, pan Marek Waszkiewicz. Prezentowana książka powstała dzięki wielu kwerendom w archiwach państwowych oraz zagranicznych oraz informacjom przekazanym przez Urząd Gminy Jeleniewo. Wykorzystano też liczne relacje mieszkańców tych ziem, przekazywanych także za pośrednictwem Gminy Jeleniewo autorowi niniejszej publikacji oraz bogatą literaturę historyczną. Stanowi to jej wartość naukową oraz społeczną. Składam serdeczne podziękowania osobom, które udzielili wsparcia merytorycznego, ale także duchowego, przyczyniają się do powstania tej książki. Dziękuję wszystkim mieszkańcom, którzy aktywnie pomogli zbierać informacje, którzy przekazywali te informacje autorowi publikacji. Mam nadzieję, że ta książka nie będzie służyła jako fajna pamiątka do postawienia na półce, ale będzie publikacją, która ocaliła naszą gminę, naszą gminną przeszłość od zapomnienia dla przyszłych pokoleń.
No tutaj Sowul, kolega nasz, przepytał wiele osób i Marek masę przepytał, Waszkiewicz także no ciężko to dokładnie policzyć. Część relacji zebrałem sam, część moi koledzy właśnie jak Marek Waszkiewicz czy Henryk Sowul, a część studenci Państwowej Uczelni Zawodowej w Suwałkach, którzy dostają pracę zaliczeniową, robić między innymi wywiady ze swoimi tutaj osobami, dziadkami, babciami i tak dalej. Także tu dzięki temu można sporo informacji ustalić. Oczywiście te wywiady są cenne, wnoszą bardzo wiele dla historii każdej wsi. Stosuję w tej książce odmianę regionalną nazw, na przykład jestem z Gulbieniszk, Prudziszk, Wodziłk, Osin i tak dalej.
Właśnie jest bardzo historyczna chwila, oczekiwana nie tylko przez nas, ale myślę przez naszych mieszkańców. Książka na temat naszej gminy. Książka, która w swoim wpisie treści posiada wszystkie miejscowości, opisane wszystkie miejscowości naszej gminy Jeleniewo. Jest to historia, osiągnięcia naszych przodków, także osiągnięcia współczesne, które się tutaj dzieją na terenie naszej gminy. Gmina Jeleniewo ze swego czasu miała nadane prawa miejskie.
Utraciła je, ale układ urbanistyczny, a także położenie jest bardzo atrakcyjne. Rozwój gminy też jest kształtowany przez bliskość miasta Suwałki, które też tutaj w dużej mierze działa korzystnie na rozwój naszej gminy. Czyste powietrze, mili, serdeczni, gościnni mieszkańcy i bardzo pracowici ludzie, którzy osiągnęli sukcesy dzięki swojej wytężonej, ciężkiej pracy. Powstał pomysł opracowania tej książki. Ten pomysł powstał po publikacji, po wydaniu książki przez wójta gminy Suwałki. Byłem wtedy na prezentacji tej książki. Powiedziałem, że przecież Jeleniewo też jest gminą, która ma swoją historię i zasługuje na to, ta gmina i jej mieszkańcy zasługują na to, żeby wydać też publikację, książkę, w której byłyby zawarte dzieje i historia tych naszych terenów. Nie ukrywam, w bardzo szybkim okresie czasu udało nam się namówić do tego radnych, przekonać do tego radę, a przede wszystkim naszych sołtysów, którzy w ramach Funduszu Sołeckiego przeznaczyli środki na realizację tego zadania. Wśród 33 sołectw 31 sołectw przeznaczyło środki w ramach Funduszu Sołeckiego. Autor książki, mój kolega, wójt gminy Bakałarzewo Tomasz Naruszewicz, był wręcz zadowolony, bo powiedział, że właśnie czekał na taką naszą inicjatywę, taką książkę. Dedykuję przede wszystkim moim mieszkańcom, bo to oni tutaj tworzą tą historię, oni tworzą tą społeczność, pracują na rzecz tej społeczności, więc przede wszystkim moim mieszkańcom. Także nie ukrywam, że ta książka jest jakby efektem dobrej współpracy, przede wszystkim ze społecznością lokalną, z radą, z sołtysami, z jednostkami, z strażakami ochotnikami z poszczególnych jednostek, ochotniczych straży pożarnych oraz także dobrej współpracy z władzami na różnym szczeblu. Dlatego też wszystkim tym, którzy zaangażowali się oraz ci wszyscy, którzy uczestniczyli w napisaniu tej książki, chciałbym serdecznie podziękować.
Nazywam się Andrzej Giedrojć, od urodzenia jestem mieszkańcem wsi Wołownia, nad pięknym Szelmentem.
Właśnie, bo na tych terenach nazwisko Giedroyć jest bardzo popularne.
Oczywiście bardzo popularny jest. Moje zainteresowanie, które zacząłem, doszedłem do roku 1747.
Pierwsze w ogóle zapiski, jakie doszedłem, to już to okolice Wilna, a właściwie tam są dwie miejscowości. Jedna miejscowość się nazywa Giedrojcie, a druga miejscowość Widziniszki i właśnie stamtąd ci Giedrojcie na to Suwalszczyznę przybyli. Żadnych dokumentów z tamtych stron nie mam, w sumie dokumentów jest dużo. I drugie w Polsce takie gniazdo Giedrojciów to jest koło Suchowoli, Wólka koło Dolina. Tem też jest bardzo dużo, ale ja się cały czas tu to nasza Suwalszczyzna się posiłkuję. Jak coś mam gdzieś, to coś tam szukam.
Miał pan szczęście współpracować, pomóc przy redakcji tej książki?
To znaczy temat tak wygląda. Marek, który jest moim ziomkiem, mówił, że też mówi, Andrzej, próbujemy coś takiego, czy byś jakoś tam fotografię. Ja mówię, fotografii to ja mam dużo, bo ja mam taką najstarszą fotografię, która pochodzi z roku 1890, dokładnie nie powiem, a na tej fotografii jest mój prapradziadek Jan. Ty sądząc po tym, to po kolei na pewno to jest, z uwagi na to, że ten stary domek, który jest taki duży, dworkowaty, dwurodzinny, no taki sentyment.
Rozumiem, że ma pan swoją cegiełkę tutaj w tej książce.
No mam, no mam. No i tu są fotografie związane z naszym jeleniewskim kościółkiem, bo mój dziadek w tym kościele był 63 lata, był organistą z przerwą na działania wojenne. Raz był w obronie Lwowa w wyprawie kijowskiej, a drugi raz walczył w obronie Grodna w 1939 roku. No tutaj mam nawet, to dzisiaj przyniosłem, mam kopię oryginału. No to jest niesamowicie, jestem zadowolony. Będzie mi takim reliktem. I no co więcej, no super, no super. Chwała, że udało się nam to w jakimś tam dociągnąć.
Rozumiem, że to jest dobra promocja gminy.
Ja myślę, że chyba lepszej promocji to nie potrzeba, z uwagi na to, że to jedni dostaną książkę, drudzy zostaną, ci, którzy przyjadą do mnie, to ja, o masz, popatrz, też promocja.
Nazywam się Marek Waszkiewicz, jestem zastępcą wójta gminy Jeleniewo, sołtysem wsi Wołownia, społecznikiem, regionalistą, też prywatnie przewodnikiem turystycznym. Tutaj staraliśmy się, żeby ta publikacja uwzględniła jak największy materiał, także też liczne relacje, wywiady z mieszkańcami, też materiały, które udało się zebrać z archiwum gminy też Jeleniewo, gdzie one też niekoniecznie są tak łatwo dostępne. Także Zdjęcia archiwalne, które udostępnili, podziwiając piękno naszego terenu, w którym mieszkamy, to nie sposób się oprzeć i te zdjęcia były pasją od wielu już lat. A staram się fotografować wszystko. Tu każde miejsce i też dzięki takiej publikacji można było wiele tych fotografii wykorzystać. Założyliśmy, żeby każda wieś miała też swoje zdjęcia. Przy niektórych wsiach ciężko było takie zdjęcie dostać, więc tutaj się odkurzyło archiwum, no i tak naprawdę mieliśmy gotowy materiał. Mamy tą świadomość, że ta książka powinna powstać kilka lat wcześniej. Niestety, no wiele osób odchodzi, także też i z grona rodzinnego, tych osób, które opowiadały o historii, wspominały o tym, to wydawało się kiedyś, jak to się słuchało, to się wydawało, że to będzie. Ale po jakimś czasie, jak ktoś odchodzi, to się okazuje, że już tego nie ma. Co się wtedy dzieje? Pustka. Wspomnienia uciekają. Są pewne elementy, które się jeszcze w ostatniej chwili udało zawrzeć. Nie udało się zawrzeć, ta publikacja powinna powstać o kilka lat wcześniej. I tego żałuję, ale i tak dzięki Bogu udało się tę publikację zrobić teraz, w ostatniej chwili. Być może jeszcze można było zrobić więcej wywiadów i jeszcze więcej ludzi podpytać, jeszcze dotrzeć do większej liczby ludzi. Publikacja to są jakieś ramy czasowe. To jest też praca, obowiązki, inne, rodzina i nie da się też dotrzeć do wszystkich ludzi. Kończąc tę publikację, już z tyłu głowy jest myślenie o kolejnej, nie ukrywamy tego. Także pan Tomasz Naruszewicz, autor tej publikacji, już nawet mówi, że już się zgłaszają ludzie, którzy chcą się podzielić kolejnymi informacjami. Wszystko przed nami, tylko kwestia chęci, zapału i też druga strona, żeby też była chętna, żeby też udzielała tych informacji, bo to też czasami nie jest takie łatwe. Czasami też ludzie nie chcą czasami dzielić się informacjami. Też tego troszeczkę doświadczyłem, ale cóż, no, takie jest życie.
Henryk Sowul, mieszkaniec tutejszy, tej gminy od urodzenia do tej pory. No,
Człowiek, który wie chyba najwięcej o tej gminie. Człowiek, który bardzo dużo pomógł przy publikacji.
dużo przesady w tej opinii.
Ale skromny pan pewnie jest.
Tylko zebrałem te informacje.
W czym pan pomógł?
No praktycznie się wyspowiadać.
Proszę się wyspowiadać.
No praktycznie tak się złożyło, że po wojsku zacząłem tutaj pracować w lecznicy w Jeleniewie. To się wiązało z jeżdżeniem po terenie, no praktycznie w każdym domu byłem w ciągu roku po kilka razy, bo to było i zgłoszenia, i szczepienia i tak dalej. Ludzie różne rzeczy opowiadali. Przy okazji.
I pan to rejestrował?
Ja początkowo to tak zupełnie po amatorsku, no ktoś tam coś ciekawego opowiadał, a były te historie różne i nieprawdopodobne i śmieszne. Robiłem sobie takie notatki. Skoro się przydało, te informacje były naprawdę ciekawe, bo to opowiadali o sąsiadach, o swoich rodzinach.
Ale to przerwę panu, chociaż jedno.
No, jak ktoś przegrał majątek 70 hektarów w karty.
Zdarzyło się, tak?
Tak, tak.
W tej gminie zdarzyło.
W tej gminie, no.
No i co się stało, jak przegrał?
<laughs> No, musiał opuścić ten majątek, no i potem, to nie wiem już jak tam dalej było, do Suwałk się przeniósł chyba. W pewnym momencie, to znaczy ja zbierając to, ja początkowo nie myślałem, że to komuś do czegoś się przyda. O, taka amatorszczyzna. Ale no, w pewnym momencie trochę to uporządkowałem i później właśnie skorzystał z tego autor. Tu w książce jest sporo tych odniesień. Wygląda jakbym to ja jakieś dzieło napisał, ale nie, no po prostu taki rękopis. Tu przy okazji chciałbym podziękować wszystkim tym, którzy udzielali mi tych informacji.
Dużo tych osób było, które udzielali.
Oj Boże, Boże kochany, ja to zacząłem zbierać w latach 80., więc większość tych informatorów już nie żyje. No z drugiej strony i przeprosić muszę, bo pewnie niektórych, być może tam jakieś nieścisłości, może kogoś niepotrzebnie zesłałem do obozu.
A komu chciałby pan zadedykować? Mówił pan tym, którzy odeszli, ale współczesnym komu zadedykować?
No wszystkim tutaj mieszkańcom, bez względu na ich wiek czy przekonania, no to są mieszkańcy tutejsi. I z nimi to...
Dziękujemy za to, co pan uczynił. Na pewno mieszkańcy ocenią pozytywnie, ale czy wszyscy, tego nie wiemy.
A no na pewno, czy można oceniać historię jednoznacznie? Nie, nie, to nawet co dzisiaj się dzieje, no. Prawda?
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Jak podszedł pan do tej książki, bo nie pana gmina, ale sąsiedzka gmina?
Najpierw badałem historię Bakałarzewa. Gdy już skończyłem badać historię Bakałarzewa, no coś trzeba robić dalej. I zacząłem też badać pozostałe miejscowości, gromadzę materiały, gdzieś znajdę w archiwum, od razu kopiuję z różnych miejscowości, żeby to wszystko mieć. I no kolega wójt poprosił, żeby napisać mu o gminie Jeleniewo. Ja tu się zaręczałem, także też tu związki, że tak powiem, z tą gminą pewne mam.
Jakiś ślad pozostał.
Tak. I
Czy o tych zaręczynach jest w książce?
jest. Jest, tylko bez mego nazwiska jest właśnie, są trzy kropki. Przy wsi.
Tajemnicę zdradziliśmy.
Tak, tak, to jest taka ciekawostka. I Dla mnie, jako dla samorządowca, bardzo dużo daje poznanie, jak funkcjonował czy funkcjonuje inny urząd. Jakie są inwestycje, jakie są decyzje, jakie dzieje w innych miejscowościach gminy. Bardzo to pomaga pracować w swojej gminie.
Chciałbym, żeby pan powiedział, jakie działy są.
Książka składa się ze wstępu, z rysu historycznego gminy Jeleniewo, czyli całe dzieje gminy Jeleniewo jakby w skrócie, w kilkudziesięciu stronach, a później po kolei każda wieś, Wachanowo, Błaskowizna, Jeleniewo, każda wieś w podrozdziale jest opisana od początku, czyli od czasów jeszcze prehistorycznych, od czasów kamienia łupanego, poprzez Jaćwingów, poprzez okres nowożytny, XIX wiek, XX wiek.
Pan każdą miejscowość, 33 miejscowości w książce opisał.
Tak. To jest wielkie wyzwanie i frajda pierwszemu coś tam ustalić. No to jest takie przyjemne dla człowieka, że człowiek coś przez pewien czas sam wie na przykład i to jest bardzo przyjemne, jak coś nowego się ustali. I nie sztuka pisać książkę o Suwałkach, czy o Warszawie, czy o Gdańsku, bo materiałów mamy i książek mamy masę. Właśnie fajne coś, czego wcześniej nikt nie badał. Oczywiście to rodzi dużo, dużo ryzyka, że będą błędy, przeinaczenia i tak dalej, bo to jest początek dopiero drogi.
Ale ten, co nic nie robi, nie popełnia błędu.
Właśnie o to chodzi. Każdy musi błędy popełnić, bo tak jest, po prostu tak jest. Ale żeby już rozpocząć tę procedurę i ważne w tej książce jest to, że jest dużo relacji ustnych od mieszkańców najstarszych, którzy, jak wiem, odchodzą. Już tu sam przepytywałem w ciągu paru lat, już paru nie żyje. Także gdybyśmy tego nie zrobili, nie byłoby tych informacji.
No właśnie, jaki udział tych mieszkańców, jakie było zaangażowanie?
Różne, bo część osób, a po co, na co, ja się wstydzę, co ja tam będę mówił, co ja tam będę przekazywał, będą ze mnie się śmiać, a ja tam książek nie czytam. Ale z mego doświadczenia wiem, że po wydaniu później jest szkoda, że nie ma o mnie, o moim dziadku, o mojej babci. No a nie chciał.
On się
A mój sąsiad to był zły, a nie dobry. Mój dziadek był bohaterem, a nie sąsiad. I będą tego typu dyskusje teraz przez parę miesięcy bardzo duże.
Ale to chyba bardzo dobrze.
Nie no dobrze. I mam nadzieję, że to pobudzi tych takich sceptyków do spisywania swoich wspomnień, udostępniania zdjęć, dokumentów, świadectw i tak dalej, żeby móc to w przyszłości dalej opisać. Już słyszę, że takie głosy dobiegają do mnie. Jeszcze nie było takich konkretnych tu rozmów, ale ja już materiałów mam bardzo dużo nowych. W tej książce jest 600 stron, a już następnych kilkaset już. Historia musi być lekka, łatwa i przyjemna.
W przystępny sposób napisana, trochę ciekawostek i dużo zdjęć. Bardzo dużo tu było żołnierzy z 1920 roku. Ja ich nie wymieniałem, bo to nie sposób ich wymienić. O tym się nie wie. My ciągle uczymy, że to Piłsudski, Rozwadowski i inni wygrywali bitwy. Tak, ale ci zwykli chłopacy z małych wsi, tu prawie że z każdej wsi szedł chłopak 18-20 lat, walczył, ginął gdzieś tam na wschodzie i o nim każdy zapomniał. Ta ziemia strasznie wycierpiała w różnych wojnach, niesamowite były zniszczenia. Ciekawostką jest też to, że w II wojnie światowej Niemcy w swoim posterunku takim drewnianym zostali napadnięci przez partyzantów. A później nawet mur postawili, żeby po prostu bali się tak podziemia, że nawet obudowali tenże budynek takim specjalnym murem obronnym. A po II wojnie światowej tutaj partyzantka kilka lat jeszcze bardzo silnie działała i długo trwała. Także też taki ewenement w skali też i Polski nawet.
Czego by pan życzył mieszkańcom gminy Jeleniewo po przeczytaniu tej książki? Jakie życzenia by pan im przesłał?
Mieszkańcom gminy Jeleniewo życzę dumy z pochodzenia, bo naprawdę są fajną społecznością, żeby komuś do głowy nie przyszło stąd wyjeżdżać. Trzeba tu być, jeśli ktoś wyjechał, wracać, budować się, działać na rzecz środowiska, rozwijać tą piękną gminę.
Stoi lipka zielona, a na tej lipce, na tej zielonej trzej ptaszkowie śpiewają. A na tej lipce, na tej zielonej trzej ptaszkowie śpiewają. Trzej ptaszkowie śpiewają, trzej młodzieńcy gadają. Rozmówili się, rozgadali się o nadobnej dziewczynie. Rozmówili się, rozgadali się o nadobnej dziewczynie. Jeden mówi to moja, drugi mówi jak Bóg da, a trzeci mówi moja najmilejsza, czem smutna niewesoła. A trzeci mówi moja najmilejsza, czem smutna niewesoła. Jak ja mam wesoło być, za starego każą iść, za kamienia Serduszko moje, rozweselić nie mogę. Zakamieniało serduszko moje, rozweselić nie mogę. Ja staremu dogodzę, pod łeb kamień podłożę, a ja młodemu.